Motherfucker.
Siemanko, z tej strony theplayboy jeden dwa trzy i dzisiaj nagramy sobie Skyblocka z Nodusem, a ze mną jest...
Edek trzydzieści trzy, dzień dobry.
Witam. Okej. To na, to yy, na początek my już to sobie ta, trochę powiększyliśmy wyspę, bo kupiłem trochę dirta w sklepie.
Za dwa złote. I robimy teraz tak generator, tylko żeby oczywiście nasz Mikael nie zwalił tego.
Dobra, tu mamy te...
Kiedyś robiliśmy wyspę i to oczywiście zwalił.
Kiedyś robiliśmy wyspę, niedawno robiliśmy wyspę, to cały czas tego mm, robiłem obsydian. Yy, tak, trzydzieści F P S ów mam, ale deszczyk.
Bieda stają.
Dobra, to tak.
Nakop mi trochę kobla. Chcę zrobić motykę i też żarcie.
Czekaj.
No rób! Rób!
Czekaj, Murzynie.
Ja w kraju być.
Nawet tego dirta.
Mówiłem ci.
No jaki murzyn.
Robisz. Jo, parkour. Par parkour na raz, dwa, trzy, cztery, pięć, na sześć kratek. <laughs> Wyskoczę. Logaj, może nie logaj. Co jest?
Jezu, zobaczysz, no bie. Lol, weź, jakie lagi. dwanaście F P S ów już ja miałem.
Ja nie mam lat. Ja se wcisnę F jeden i będę obserwować, co ty robisz. Jak budujesz. Nobie. Nobie. To będzie latający ten?
Latający generator kobla, wiesz?
Spadłem!
Z itemami?
Miałem mieczki, arbuzy. Miam, miam.
Ale mamy osiem w skrzynce. Spokojnie.
Edek trzydzieści trzy odleciał na haju.
Odleciałeś na haju. Teraz ci matka nie będzie kochać.
I patrz, się zespełniłem. Tu jest nasz It's Home. Zobacz.
Gdzie?
Zobacz se. Jestem potem.
Ej, czekaj, bo my tu mamy jeszcze jakiś piasek.
Brawo, Murzynia. Logaj, Murzynie, logaj. To jest w ogóle za kutas, bo nie ogarniam.
Czekaj, wykąpię się w moim mega jacuzzi. Ej, patrz. Patrz na mnie. Wykąpię się w moim jacuzzi. A, gorąco. Gorąco.
<laughs> I dobra, mam jednego dirta. Kładziemy, dobra. Mamy już takie coś, nie? Teraz tu będzie kobel, tu będzie dziur, tu będzie woda, tu będzie dziurka. <laughs>
<laughs> Wiedziałem, że to powiesz. Będzie dziurka. Będzie dziurka.
Działa?
Rób tę dziurkę.
Dziurka.
Woda! Proszę umyć. To jest za gówno. Proszę kąpać. Ale zrób taki dwu, a nie cztero.
Cztero. Fuck, fuck, fuck! Uff, ej, widziałeś to?
Ej, coś zwaliłeś.
Wieku.
Bo to teraz inaczej wygląda, zauważ.
Wiem.
Widzisz to, Murzynie? Zwaliłeś się, Murzynie. Zwaliłeś konia, Murzynie. Nie wal konia, Murzynie. Nie wal konia, Murzynie. I teraz padasz. Chciałem tego klocka.
No ogarnij Murzyna, Murzynie.
Staw Murzyna, Murzynie.
Już nie jesteś w walce, możesz się wylogować.
Mogę?
Kobel, jest.
Is home. To jest. A. To jest jakiś kład. Murzynie, Murzynie, Murzyn, Murzyn. Nie, nie, nie wlewaj, nie wlewaj! Uratowałem całą galaktykę. Nie działa. No.
Jest.
Czekaj, teraz robię takie miejsca.
Nareszcie zrobiliśmy ten generator. Po tylu czasach, nie? Po tylu latach.
No, chyba z cztery razy tworzyliśmy wyspę. Teraz kilo biorę. Dawaj kilo w murzyny. No, kurde, kilo zarąbałeś. O jest, mam kilo. Kopać później.
Każdy kopie na swoich miejscach murzyny. Kopiemy murzyny, my murzyny, bo to my murzyny. <laughs>
<laughs> Dobra, mam, mam na motykę, oh yeah.
To.
Nie, to,
Yy, sorka, jak będzie u mnie słychać, słychać, słychać jakieś rodzeństwo, no to sorka, ale mam debil, debilską rodzinę.
to jest jego. <laughs> Jak to usłyszą? Ha, mamy farmę zboża.
Mam trzydzieści F P S ów, a, a tak fajnie jest tutaj. Co ty tu zrobiłeś? Jaki nobek?
Farmę robię, nie.
Jaki murzyn.
Co my z tym murzynem?
Lol. Szkoda, że na tym serwerze z, z kobla nie wylatują itemy, nie?
No, ja i Filip mi kiedyś takiego podał.
Ej, to podaj mi.
Ale nie, on jest teraz na, na ten, ten, nie ma go, usunęli. Bo tam jakiś ban, ten, jakieś haki. Gdzie?
Dobra, to jak nakopię do staka i możemy kończyć, co nie?
Dobra. Super odcinek, kopanie kobla.
Albo do czterech.
Ja przynajmniej coś fajniejszego zrobiłem, zrobiłem farmę.
No bo co będziemy robić?
Yeah. To będziemy robić, to będziemy robić w następnym odcinku.
I może, i nie wiem. I możecie tego, i możecie w komentarzach napisać yy, I P serwerów, na którym mamy grać.
I może co my robimy?
Ale podajcie serwer na jeden pięć dwa, bo na jeden sześć dwa nie możemy nagrywać. Znaczy możemy, ale yy, nie będziecie nic widzieć, bo mi będzie strasznie lagować.
I no hama, ten, no hamaczy, no premium. No premium,
Podajcie I P serwerów P V P, Skyblock, Survival Gildie. No. I jak zwykle macie subskrybować, lajkować, pisać komentarze.
Komentować.
Co? Za niedługo będę robić konkurs na giftcoda. Jak chcesz wziąć udział, napisz pod tym filmem biorę udział, daj łapkę w górę, daj subskrypcję. Dostaniesz giftcoda. To nie jest żaden, to nie jest żaden, yy, to nie jest żadne gówno, ale serio mówię. Dobra, mam stack jeden. Co ty zrobiłeś?
Za dużo wykopałeś.
Dobra. To...
Dynia nam urosła! Dynia, moja dynia!
Dobra, to ja się z wami żegnam.
Czekaj, na pożegnanko.
Dzięki, cześć i na razie.
Hej, pa, pa.